Małe trójkąty równoboczne o bokach długości jeden układano obok siebie tak, że uzyskiwano kolejne coraz większe trójkąty równoboczne, według reguły przedstawionej na poniższym rysunku. Ile małych trójkątów równobocznych należy użyć, aby ułożyć trójkąt równoboczny o podstawie równej pięć? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Możesz to zadanie zrobić w sposób graficzny, co za moment też po-, pokażę, ale należy zauważyć, że na pierwszym rysunku mamy jeden trójkąt, na drugim rysunku mamy raz, dwa, trzy, cztery trójkąty, na kolejnym rysunku mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć trójkątów. No i teraz wprawne oko może zauważyć, że to są potęgi liczb. jeden to jest jeden do kwadratu, cztery to jest dwa do kwadratu, dziewięć to jest trzy do kwadratu. Dlatego na kolejnym rysunku będzie, zapiszmy obok, cztery do kwadratu trójkątów, czyli szesnaście trójkątów. Możesz zatrzymać film i policzyć. Na kolejnym rysunku będzie pięć do kwadratu trójkątów, czyli dwadzieścia pięć trójkątów. No i tutaj oczywiście można byłoby takie rysunki zrobić i policzyć, jak to się <laughs> mówi, na piechotę wszystkie te trójkąty, że jest ich dwadzieścia pięć. Wybieramy odpowiedź C.